Dobri dzéń, witóm wszëtczich baro serdeczno. Mómë pòstãpny dzélëk najégò pòmòrsczégò kalendarium. Sétmnôsti tidzéń rokù, òd dwudziestego trzecégò do dwudziestego dziewiątego łżëkwiata. No i zaczinómë. dwudziestego trzecégò łżëkwiata w tysiąc sześćset dziesiątym rokù we Gduńskù zaczął dzejanié francësczi kònsulat. dwudziestego szóstego łżëkwiata w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym rokù z inicjatiwë kanclerza Òttona von Bismarcka pòwstała dzejającô we Wiôlgòpòlsce i na Pòmòrzim antipòlskô i antikaszëbskô Kòlonizacyjnô Kòmisjô. W tysiąc dziewięćset osiemnastym rokù dwudziestego szóstego łżëkwiata w Wiôldżim Klinczu kòle Kòscérznë ùrodzył sã Tóna Peplińsczi, ksądz, aùtor wiele dokazów, midzë jinszima „W kaszëbsczich stronach’ czë „Kaszëbsczé jezora”. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokù Czerwònô Armia zajãła Szczecëno. dwudziestego siódmego łżëkwiata w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym rokù we Wejrowie béł wëstôwiony dokôz na binã Bernata Zëchtë ,,Hanka sã żeni’’. Zajął sã tim Kaszëbsczi Teater miona Jana Karnowsczégò, dzejający we Wejrowie. No i przëjãcé bëło baro dobré, bò pózni wëstôwiono nen ùsôdk, ùsôdk jesz dzesãc razy w pùcczim, lãbòrsczim a i w wejrowsczim krizu, a téż w Sopòce. No i dwudziestego dziewiątego łżëkwiata w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim rokù timczasowi wòjnowi pòrt w Gdinie zaczął swòje dzejanié. I to wszëtkò, rôczimë serdeczno za tidzéń.